Na tym przystanku w Jeleniej Górze Wiktoria czekała na autobus, by pojechać na zbiórkę młodzieżowej drużyny pożarniczej. Zauważyła wysiadającego z autobusu siedemdziesięciolatka, który źle się poczuł.
Stracił przytomność, uderzył głową o asfalt, ułożyłam go w pozycji bezpiecznej i y, zatamowałam krwawienie ze skroni i nosa. Zachowanie zimnej krwi i ogólnie zostanie na miejscu zdarzenia wymaga bardzo dużej odpowiedzialności.
Na przystanku było wiele osób, jednak do pomocy dziewczynie i poszkodowanemu ruszył jedynie Arkadiusz Gruszka. Jak się okazało, także druh i student ratownictwa medycznego.
Z Wiktorią zrobiliśmy badanie A V P U, czyli ocena stanu świadomości. Przez te pierwsze osiem sekund, no niestety, ale osoba nie reagowała na nic. Najbardziej Wiktoria mnie ujęła, że tak powiem, no jej cała sytuacja, że tak po prostu zachowała zimną krew. Nie panikowała, że tak powiem, nie szukała gdzieś tam pomocy u innych, wiedziała, co tak dokładnie ma robić.
Jak podkreślała młoda bohaterka, zawsze ma przy sobie apteczkę, a odwagę wyćwiczyła na zbiórkach.
Wydaje mi się, że gdyby nie te cztery lata, które mi poświęcili opiekunowie, bałabym się podejść do osoby poszkodowanej, ale nauczyli mnie tego i wiem, że muszę podejść, każdemu pomóc.
Na każdej praktycznie zbiórce ćwiczymy z nimi pierwszą pomoc i zachęcamy do tego, żeby każdy z dzieciaków miał apteczkę przy sobie.
I właśnie za tę wyjątkową postawę i chęć niesienia pomocy wójt gminy Podgórzyn postanowił ją nagrodzić.
Druhna z Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej z O S P Podgórzyn wykazała się profesjonalizmem, bardzo szybko zareagowała w sytuacji zagrożenia życia ludzkiego.
Dzięki Wiktorii i jej szybkiej reakcji życiu mężczyzny nie zagrażało niebezpieczeństwo. Został on karetką przewieziony do szpitala.